Bo y, pokazywałaś mi przed nagraniem, że te makiety się wysuwają, zapalają. Jakbyś mogła coś więcej y, na ten temat powiedzieć?
Dokładnie. Mamy tutaj symulację świateł, e, mamy, e, otwieramy sobie każde piętro po kolei. E, Jest pokazane w środku, jak wyglądają e, te pomieszczenia, e, wszystko w skali, widać, co się zmieści, jak to będzie wyglądało.
Mhm.
Tutaj też jest pokazana część podziemna, więc widać, że są siłownie, ile jest miejsc postojowych dla e, samochodów, bo tutaj ludzie e, majętni mają też wiele aut, więc potrzebują na przykład cztery miejsca w swojej e, piwnicy, żeby zaparkować auto.
Mhm.
Nie oszukujmy się, w Dubaju jest dużo ludzi biznesu, przedsiębiorców, którzy potrzebują wsparcia przy opiece nad dziećmi, wyprowadzeniem psa, więc wtedy, kiedy oni są w pracy, e, no to na przykład ktoś jest, opiekuje się w przedszkole w danym e, resorcie, zostawić auto, ktoś za nas parkuje, my od razu wchodzimy do budynku.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Ludziom zależy, żeby po prostu mieć prywatność, także wtedy mm, są dedykowane windy pod te mieszkania, a są też prywatne plaże, e, dużo jest takich udogodnień typowo dla tych osób.
Mhm.
Takie będzie wykończenie.
Ale zobacz, jakie wysokie te apartamenty są.
Tak, takie są penthouse'y, podwójna wysokość. Trzeba też pamiętać, że w Dubaju jest inny standard deweloperski, ponieważ mieszkania są już wykończane. Są podłogi, e, pomalowane ściany, są meble ruchome.